Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie przy studium Słowa Bożego. Słowa, które jest pochodnią nogą moim, jak pisze psalmista, a światłością ścieżce mojej. Jakżeż ważne jest, abyśmy wygospodarowywali czas w naszym życiu i przeznaczali go na chwilę ciszy, refleksji, modlitwy, studium Słowa, które nie pozostaje bez skutku, wpływa na nasze życie, zmienia je, przeobraża, ale przecież o to chodzi, abyśmy kierując się właśnie Bożym Słowem, szli drogą, która prowadzi do celu, do bram nieba, bo to jest najważniejsze. Kiedy mówimy o celu, chciałbym przytoczyć taki mój przykład z życia. Kiedy byłem kilkunastoletnim chłopcem, chodziłem do szkoły. Bardzo często organizowaliśmy wycieczki górskie, rajdy. Wybieraliśmy się zawsze taką swoją paczką i mój najlepszy kolega, siedzieliśmy razem w ławce, miał na imię Tadeusz. W wielu sprawach żeśmy się bardzo dobrze rozumieli, zgadzali i kiedy wycieczka była męcząca, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że nasze plecaki muszą zawierać jak najmniej przedmiotów. I domówiliśmy się raz i wzięliśmy sobie tylko jeden plecak. I wszystko to, co jest, było dla nas niezbędne, przybory osobiste, trochę jedzenia. I mieliśmy ten plecak zajęty może gdzieś w jednej trzeciej objętości. Jeden niósł, drugi nie miał tego plecaka. Spotkaliśmy się na miejscu, gdzie wspólnie później udaliśmy się w podróż i przyglądaliśmy się naszym koleżankom. Ich plecaki z odpowiednim jeszcze stelażem wystawały nad ich głowy, były kompletnie zapakowane, pełne. I kiedy już zaczynała się wspinaczka, nie pozostało nam nic innego, jak pomóc tym dziewczynom i nieśliśmy ich plecaki. I kiedy przybyliśmy do schroniska, to postawiliśmy sobie za cel sprawdzić, co te nasze koleżanki wyciągają z tych plecaków. No były tam kuchenki, garki, ileś par butów, odzieży, mnóstwo różnych innych przyborów. Kiedy zaczęły to wyciągać, to wtedy zrozumieliśmy, że w tych plecakach, te plecaki to były już prawdziwe szafy.
Ale myśmy mieli jeszcze coś, czego nie miały nasze koleżanki. Nie miał nikt. Myśmy w plecaku mieli mapę. I kiedy udawaliśmy się na różne trasy, to wszyscy korzystali z naszej mapy i patrzyli, gdzie jesteśmy, ile jeszcze nam czasu pozostało, jak dotrzemy do celu. I właśnie ta mapa w mojej i mojego kolegi opinii była tym najważniejszym rekwizytem, który mieliśmy w tamtym czasie, dzięki której nie błądziliśmy. A zdarzały się przypadki, że kiedy żeśmy się dzielili na grupy, to nagle okazało się, że ktoś pobłądził, bo nie miał mapy. Szanowni Państwo, przedstawiając tę krótką historię, chciałbym posłużyć się i odczytać tekst, jaki jest napisany przez apostoła Pawła w liście do Rzymian, rozdział szósty, wiersz dwudziesty drugi. Teraz zaś wyzwoleni od grzechu, a oddani w służbę Bogu, macie pożytek w poświęceniu, a za cel żywot wieczny. Przytoczony, przytoczony fragment Słowa Bożego pokazuje, że apostoł Paweł pisze do ludzi uwolnionych z tych szponów grzechu, do ludzi, którzy skorzystali z Bożej łaski. Pisze do ludzi, którzy zrozumieli, czym jest Boża łaska, bezgranicznie oddali się na służbę Panu. Pisze też do ludzi, którzy są świadomi, że droga, którą idziemy, musi prowadzić do określonego celu, do życia wiecznego. Droga musi mieć cel. W przeciwnym razie nogi nie chcą iść. Człowiek wątpi. Życie bez celu jest życiem, które prowadzi do nadużywania alkoholu, przez młodzież narkotyków, wielu innych używek. I wtedy ludzie mówią, nie ma Boga, nie ma sensu życia, nie ma celu. Żyjemy dniem dzisiejszym, o jutro się nie martwy, nie martwmy. Jak to jest napisane w Słowie Bożym, jedzmy, pijmy, bo jutro pomrzemy, ale przecież chyba tak być nie może. Człowiek sobie musi postawić określone cele. I mając to na uwadze, chciałbym posłużyć się bardzo ciekawym opisem, historią pisaną w Ewangelii Łukasza w rozdziale osiemnastym.
I tam jest opisana historia Bartymeusza, historia człowieka ślepego, niewidomego. Czytamy od wiersza trzydziestego piątego, że gdy Jezus Chrystus przybliżał się do Jerycha, pewien ślepiec siedział przy drodze żebrząc. A gdy usłyszał, że tłum przechodzi, dowiadywał się, co się dzieje. Powiedzieli mu wtedy, że Jezus Nazareński przechodzi. Człowiek niewidomy, żebrak, siedział przy drodze. Nikomu niepotrzebny, na którego patrzyli obojętnie ludzie, mieli swoje sprawy do załatwienia. I tak jak dzisiaj, wielu z nich też miało mało czasu. A ten człowiek żebrał, żeby coś dostać zjeść, żeby jakoś przeżyć kolejny dzień. Ale przecież on miał dobry słuch. I już wcześniej musiał słyszeć o Jezusie Chrystusie. Słyszał o Nim, o Jego dokonaniach. I nagle, kiedy do jego uszu dobiegła jakaś, jakiś głos, jakiś zgiełk ludzi, pyta, co się dzieje. Jezus Chrystus idzie. Co uczynił Bartymeusz? Bartymeusz woła: Jezusie, synu Dawidowy, zmiłuj się nade mną. Pan Jezus Chrystus, otoczony świtą ludzi, uczni, którzy mu towarzyszyli, kiedy usłyszeli ten głos i spojrzeli na tego żebraka, wołają do niego, gromili go, czytamy w Słowie Bożym, by milczał. Co uczyniłoby w tym momencie wielu ludzi? No jeśli tak, nie będę się odzywał. Ale nie ten ślepy człowiek. On coraz głośniej wołał: Synu Dawidowy, zmiłuj się nade mną.
Wtedy, jak czytamy, przystanął Jezus Chrystus, kazał go przyprowadzić do siebie i go zapytał, co chcesz, abym ci uczynił? No jak myślicie, jak myślimy? O czym, co chciał osiągnąć ten ślepy człowiek? Jaki chciał cel osiągnąć? Chciał przejrzeć na oczy. I mówi do Jezusa Chrystusa: Panie, abym przejrzał. Pan Jezus mówi do niego: przejrzyj, wiara twoja uzdrowiła cię. Zaraz odzyskał wzrok i szedł za nim, wielbiąc Boga, a cały lud, ujrzawszy to, oddał chwałę Bogu. To był cel. Spotkać Jezusa Chrystusa. Powiedzieć Mu, co go boli. Szukać szansy i ratunku. I mimo że ludzie, którzy otaczali naszego Pana, próbowali skutecznie odsunąć go od tego pomysłu, to ten człowiek, choć nie widział, to miał dobre uszy i dobry język. I wołał jeszcze głośniej: Panie, zmiłuj się nade mną. I cel osiągnął. Jakaż to była radość, że ten człowiek mógł samodzielnie żyć, że ten dom, jakim był jego płaszcz, mógł się zmienić, mogło się jego życie odmienić, bo w tamtych czasach człowiek niewidomy był naprawdę skazany na wegetację, a tu nagle taki prezent. Cel został osiągnięty. Kolejne teksty, które znajdują się w Słowie Bożym, jest to już dziewiętnasty rozdział Ewangelii Łukasza, opisuje historię drugiego człowieka. Jakżeż odmiennego w swoim życiu od tego, który, którego uratował Jezus Chrystus, niewidomego. Ewangelie mówią, że to był Bartymeusz. Tutaj jest Zacheusz. Był to przełożony nad celnikami, człowiek bogaty. Widział, słyszał, potrafił mówić, ale sobie postawił też coś za cel. Pragnął widzieć Jezusa. Kto to jest? Ale okazuje się, że i tutaj w tym przypadku natura Zabrała coś Zacheuszowi. To już nie był taki dramat jak w przypadku Bartymeusza. On pragnął widzieć Jezusa Chrystusa, ale był małego wzrostu. Trzeba coś zrobić. Wybiegł naprzód, wszedł na drzewo sykomory, jak sprawozdaje Ewangelia, aby go ujrzeć. Ktoś powie, zwykła ludzka ciekawość. Tak. Ale Zacheusz doskonale wiedział, że jego życie, był to przełożony nad celnikami, byli to ludzie znienawidzeni, dlatego że łupili ludzi w tamtych czasach. Miał na pewno problem z posiadaniem swojego towarzystwa, przyjaciół. Pod wpływem pracy, którą wykonywał, tak jak powiedziałem wcześniej, musiał się chyba zmierzyć dość poważnie z samotnością, z brakiem akceptacji. A może Chrystus na mnie popatrzy, a przede wszystkim ja Jego zobaczę, kim On tak naprawdę jest. I postawił sobie za cel. Mimo że był małego wzrostu, wspiął się na drzewo i mógł naprawdę patrzeć na Jezusa Chrystusa. I rzeczywiście przyszedł moment, że Jezus przybył do tego miejsca, spojrzał w górę i przemówił do Zacheusza. Zacheuszu, zejdź śpiesznie, gdyż dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. I zszedł śpiesznie i przyjął go z radością, a widząc to wszyscy szemrali, mówiąc, do człowieka grzesznego przybył w gościnę. Co zrobił Zacheusz? Ta wielka radość, jaka przeszyła jego serce, zmieszana była z obawami. Przecież ja jestem człowiekiem grzesznym. Zacheusz sobie uświadomił, że jego życie nie było do końca czyste. I teraz staje naprzeciwko tego, który dokonywał i dokonuje niezwykłych rzeczy. Co będzie ze mną? Zacheusz już nie czekał na rozmowę z Jezusem Chrystusem, nie czekał, aż On zacznie coś do niego mówić, ale wyszedł on z pewną propozycją. I rzekł: Panie, oto połowę majątku mojego daję ubogim, a jeśli na kim co wymusiłem, jestem gotów oddać w czwórnasób.
Tak zareagował Zacheusz, kiedy spotkał Jezusa Chrystusa. To był jego cel. Jego celem było zobaczenie Jezusa Chrystusa, ale ten cel został pogłębiony. Nasz Pan w pewnej chwili, patrząc na tego małego, niskiego wzrostu człowieka, mówi: chcę być dzisiaj u ciebie. I mimo że otaczający ludzie wzburzyli się tym wszystkim, Pan Jezus swojego zdania nie zmienił. Przyszedł do Zacheusza i kiedy on wyznał z serca to, co leżało mu na sercu i chciał naprawić szkody, które wyrządził ludziom, Pan Jezus mówi do niego: dziś zbawienie stało się udziałem domu tego, ponieważ i on jest synem Abrahamowym. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Szanowni Państwo, każdy z nas chciałby zobaczyć Jezusa Chrystusa, ale na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną to jest niemożliwe, abyśmy sobie tak usiedli z Nim do stołu, porozmawiali. To jest po prostu niemożliwe. Ale my możemy w sercu spotkać naszego Pana, zaprosić Go. I Pan Jezus na jednym miejscu powiedział, że jeśli będziemy posłuszni Jego woli, jeśli będziemy miłować, to ja i Ojciec mój uczynimy w sercu tych ludzi mieszkanie. Bartymeusz chciał rozmawiać z Jezusem Chrystusem. Zacheusz chciał za wszelką cenę, postawił sobie to za cel, zobaczyć, spotkać Jezusa Chrystusa. Tu stała się tak niezwykła rzecz. On przyszedł do jego domu. Jakaż cudowna reakcja tego człowieka, który nie, nie wykłócał się o nic. Zanim cokolwiek powiedział Jezus Chrystus, Zacheusz już był przygotowany do tego i powiedział, co zrobi z tymi, których skrzywdził. Tak, kiedy spotkamy się z Jezusem Chrystusem, kiedy Go zaprosimy do naszego serca, nasze życie już nigdy nie będzie takie, jakie ono było. Jeśli przyjmujemy naprawdę Jezusa Chrystusa do naszego życia, to zanim cokolwiek On powie, my już chcemy coś powiedzieć, coś z siebie wylać, coś od siebie odsunąć, coś, co, czym się teraz już brzydzimy.
I mimo że środowisko może nie zaakceptować tego, że my służymy Bogu Jezusowi Chrystusowi, ale to nie jest problem dla naszego Pana. Na jednym miejscu On powiedział, nie potrzebują zdrowi lekarza, ale ci, którzy się źle mają. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani, a ja wam sprawię odpocznienie. My jesteśmy zmęczeni życiem. My mamy różne problemy osobiste. Problemy, które przerastają nas nieraz. Nie wiemy, co zrobić. A czasami trzeba tak prostych mechanizmów, modlitwy, kolan, spojrzenia w Słowo Boże, uczenia się pokory, cierpliwości. Słowo Boże mówi, że Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Jak warto uznać, że Bóg i Jezus Chrystus stoją nade mną. Jak warto uznać ich moc, ich wolę, przyjąć ich do, ją do naszych serc i wytyczyć sobie cel. Ten cel, o którym czytałem, że celem jest żywot wieczny, pisał apostoł Paweł w liście do Rzymian. I idąc tą drogą, idąc poprzez to nasze życie, oby ono było naznaczone tym najważniejszym, że na końcu tej drogi jest brama prowadząca nas do wieczności. To jest cel. I tak jak ja z moim kolegą nie brałem, tak jak nasze koleżanki, ileś tam par butów, kuchenek, garków, no gadżetów potrzebnych niewątpliwie, ale nie najważniejszych. Mieliśmy mapę. Zabierzmy w naszym życiu mapę, jaką jest Słowo Boże. Wskaże nam nie jeden cel tutaj na ziemi, ale wskaże ten najważniejszy cel, do którego nie tylko, że powinniśmy, pomusimy iść. A przyjdzie ten dzień, kiedy nas Jezus Chrystus zabierze, pójdziemy do domu Ojca, do domu, w którym jest wiele mieszkań, jak zapewnia Jezus Chrystus. I już tam nie będzie ani płaczu, ani śmierci, nie będzie grzechu szatana. Będziemy żyć radosnym, szczęśliwym, wiecznym życiem. Chyba do takiego celu każdy z nas chce dążyć.
A zatem w drogę Bożą drogę idźmy. Niech przed nami jest Bóg Jezus Chrystus, a wówczas ten cel na pewno osiągniemy. Życzę Wam tego z całego serca. Niech Bóg Wam, nam wszystkim błogosławi wasze domy, wasze rodziny, wasze dzieci, wnuki. Niechaj są to Boże domy. Niech Bóg w tym błogosławi. Amen.